Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Witajcie, moi drodzy, bardzo serdecznie na naszym cotygodniowym środowym spotkaniu ze Słowem Bożym. Dziś będziemy rozważali fragment z Ewangelii według świętego Mateusza. Jezus powiedział do swoich uczniów: Strzeżcie się fałszywych proroków, którzy przychodzą do was w owczej skórze, a wewnątrz są drapieżnymi wilkami. Poznacie ich po ich owocach. Czy zbiera się winogrona z ciernia albo z ostu figi? Tak każde dobre drzewo wydaje dobre owoce, a złe drzewo wydaje złe owoce. Nie może dobre drzewo wydać złych owoców, ani złe drzewo wydać dobrych owoców. Każde drzewo, które nie wydaje dobrego owocu, zostaje wycięte i wrzucone w ogień. A więc poznacie ich po ich owocach. Moi drodzy, w dzisiejszej Ewangelii Pan Jezus ostrzega nas przed fałszywymi prorokami i daje kryterium, jak ich rozpoznać. Mówi, że są oni jak wilki w owczej skórze i że poznamy ich po ich owocach. Oczywiście, gdy mówimy o owczych skórach, to nie wyobrażajmy sobie ludzi owiniętych w coś podobnego do wełnianych kołder. Owcza skóra to symbol niewinności i chęci upodobnienia się do rozmówcy. Wilk w owczej skórze to ktoś, kto udaje kogoś innego, kto pod pozorem łagodności skrywa swoje prawdziwe zamiary. To osoba przewrotna, zakłamana. Chrystusowe zestawienie owczej skóry z drapieżnymi wilkami nie jest przypadkowe. Ono jasno pokazuje, że ktoś przyjmuje łagodną postać sprzymierzeńca, by ukryć swoje wrogie zamiary. Wiele osób jest obok nas, dobrych i złych, będących blisko Boga i daleko od Niego. Jednak każdego człowieka poznajemy po owocach, czyli po czynach, po świadectwie, które daje swoim życiem. Każdy przecież może się chwalić, jakim wspaniałym jest człowiekiem. W każdej rozmowie może cytować Pismo Święte. Jednak tak naprawdę jest daleko od Boga. Ale nie liczą się słowa. Nie liczy się ilość wypowiedzianych modlitw. Najważniejsze jest, jakie są nasze czyny. Bo jak mówi fragment listu świętego Jakuba, tak jak ciało bez ducha jest martwe, tak też jest martwa wiara bez uczynków.
W życiu duchowym są takie sytuacje, kiedy nie od razu wiemy, czy coś jest dobre, czy złe. Czy warto się w coś zaangażować, czy lepiej tego unikać. Czasem musimy nauczyć się cierpliwie czekać i obserwować, co przyniesie czas. Nie od razu drzewo przez nas zasadzone przynosi wyczekiwane owoce. Jego los bywa różny. Kiedy nie dostarczymy sadzonce właściwej ilości minerałów, może ona pozostać bezowocna. Gdy zagłuszą ją inne rośliny, to skarłowacieje i będzie mizernym odbiciem tego, czym mogłaby być, jeśli byłaby właściwie pielęgnowana. Jezus ostrzega nas przed fałszem. Fałszywi prorocy nigdy nie przyniosą dobrych owoców, mimo że na początku to, co robią, wydaje się atrakcyjne. Dobry Boże, spraw, niech owocem moich myśli, słów i czynów będzie dobro i naucz mnie rozpoznawać Twoich proroków po ich owocach. Moi drodzy, bardzo serdecznie dziękuję Wam za to dzisiejsze spotkanie i zapraszam Was za tydzień. Do usłyszenia. Szczęść Boże!